Cześć, witajcie w kolejnej realizacji. Dzisiaj tak naprawdę na tapetę rzucamy projekt, który już wykonywałem. Jego efekty są widoczne na Instagramie, czy chyba na Facebooku też. Natomiast projekt składał się z czterech podestów, bo mowa tutaj o podestach do Planetarium Śląskiego w Chorzowie. Miałem wykonać cztery podesty, dwa wykonałem i kręciłem z tego film, tylko tak jak mówię, gdzieś tam część materiału mi chyba zaginęła. Dwa są oddane już do planetarium, natomiast opóźniała się tam cała ta budowa, bo jak wiecie, tam trwał remont, odnawiali to wszystko, także tam były opóźnienia, więc ja też byłem przystopowany, jeżeli chodzi o tę pracę. Dwa już oddałem, trzeci jest gotowy, przygotowany do lakierowania. Został ostatni, czwarty. I za mną jest już materiał, jest to dąb. Mam już go pocięty na lamele i będziemy je strugać. Także ja zabieram się za pracę. Oczywiście one są za długie, mają chyba 3,70 te podesty 3-metrowe miały być. Więc ja troszeczkę sobie te lamele poskracam, ponieważ do ściany mam raptem 3,30, 3,40, więc sobie takie 3,20 myślę, że porobię. I tak to jest 20 cm zapasu do obcięcia. Także tak sobie poprzecinam te lamele i zabieram się za struganie, no bo trochę tych klejonek trzeba jednak zrobić. Także zapraszam na film i do posłuchania muzyki.
Dobrze, moi drodzy, część klejonek mamy gotowych. Te na boki mam gotowe, mam też gotowe te dwa przody. Teraz trzeba to wszystko sformatować do odpowiedniego wymiaru. I przystąpię, myślę, że dzisiaj się uda skleić tą całą skrzynię. Natomiast jeżeli chodzi o blat, to jedną klejonkę mam już gotową, druga mi się klei. No i zobaczymy, na co czas pozwoli, bo będzie trzeba jeszcze przestrugać trzy lamele i również je skleić. Jeżeli to się dzisiaj uda, to fajnie, jeżeli nie, to zrobimy to jutro. I w tym momencie myślę, że pojutrze moglibyśmy już blat składać, sklejać do kupy.
Natomiast teraz zajmiemy się tym. Muszę sobie to sformatować, ale myślę, że zanim to zrobię, czas coś zjeść, napić się kawy i wracamy za chwilę. Kawa wypita, a w sumie jeszcze. Także chwila przerwy była. Teraz wracamy do pracy i formatujemy te dwie klejonki, które będą tworzyć ten dłuższy bok. Także zabieramy się do pracy. Okulary, słuchawki i lecimy. Te dwie części mniejsze oraz tą długą część z tej skrzyni, z tego podestu mam już wyszlifowane. Ta druga jeszcze tam szpachla mi schnie, bo te wszystkie sęki, które były, zaszpachlowałem na czarno. Tego i tak później nie będzie widać, ponieważ to będzie bejcowane na ciemny kolor. Takie było życzenie. Więc tak to będzie zrobione. Natomiast jeśli chodzi o te dwa elementy, To będziemy to sklejać w ten sposób. Zrobię to na domino. Ten pierwszy zewnętrzny zrobię na ciasno, a kolejne zrobię już na połączenia luźne. Tak wydaje mi się, że to będzie najlepiej. Także biorę domino i frezujemy to. I tak jak widzieliście, frezowania zrobiłem. Łączymy to na kołki domino. Zrobiłem to na kołki ósemki, te krótsze, te czterdziestki. Tak to połączymy. Tu będą trzy takie wzmocnienia całej tej konstrukcji, również to będzie na domino. Także ja zabieram się za klejenie tego. No a Was zapraszam dalej na film.
Dobra, no to mamy tak naprawdę już korpus, już tą skrzynię dolną sklejoną. Za chwilę ściągamy ściski, wyciągamy lamelownicę, robimy małą, ostatnią tak naprawdę klejonkę. Dwie już mamy, tu będzie trzecia. Jak to wyschnie, strugamy na jedną grubość i robimy blat do tego. Także zabieramy się do pracy. I dobrze, jak widzicie, nasz podest został sklejony. Ściągam ściski i zaczynamy to obrabiać. Przeszlifuję ten spód, zaoblę te wszystkie krawędzie tutaj. Następnie to obrócę, podocinam sobie piłą ten blat, żeby był bliżej. Następnie frezem kopiującym przelecimy sobie to dookoła, żeby te powierzchnie były równe i będziemy to szlifować. Także ściągamy te ściski, zabieramy się do roboty, a Was zapraszam do posłuchania muzyczki.
Jak widzieliście przed chwilą, robiłem frezem kopiującym, żeby te krawędzie nam tutaj się ładnie zlisowały, wyszlifowałem to. Robiłem również frezem zaokrąglającym o promieniu 12,7 mm. Te wszystkie rogi, to miało być wszystko ładnie zrobione, z takimi większymi zaokrągleniami. Teraz będę robił taki rowek dookoła tej skrzyni. Frez już mam zamontowany, frez CMT 11,1 mm, dokładnie taki frez mam zamontowany. Rowek chyba około centymetra z tego co pamiętam. Także biorę się za frezowanie tego rowka, później troszeczkę dłutkiem się pobawimy, żeby te wszystkie krawędzie tutaj były na kąt prosty, bez żadnych zaokrągleń. Także okulary, słuchawki i lecimy z tematem. Nasz podest już jest wyszlifowany. Będziemy go teraz bejcować. No ale pamiętajcie, że przed bejcowaniem trzeba dobrze odpylić, odkurzyć. Ja wezmę teraz, poodkurzam, zwłaszcza ten rowek. Poodkurzam go cały, przetrę jeszcze papierem i możemy bejcować. Także zabieramy się do pracy.
Drugą warstwę już mamy położoną. Teraz czekamy, aż to przeschnie i następnie będę kładł lakier. Nie wiem, czy samo lakierowanie będę nagrywał. Zobaczymy. Natomiast na pewno się zobaczymy, na pewno Wam pokażę, jak to wygląda już później gotowe, także musimy czekać, aż to po prostu przeschnie. I moi drodzy, podesty gotowe, lakierowania Wam już nie pokazywałem. Pokażę Wam za chwilę z bliska, jak to wygląda. Wyniosłem już je od siebie. Muszę teraz tylko to po prostu zapakować w strecz, no i to rusza w drogę. Dobrze, moi drodzy, pokażę Wam to z bliska, tak jak mówiłem. W międzyczasie jeszcze robię pewną renowację, odnowę takiej konsoli, na której był rzutnik, również w planetarium. Z tego nie będzie filmu, natomiast myślę, że pokażę Wam kilka ujęć z tego, jak to wygląda, może jakieś zdjęcie w czasie pracy. No i oczywiście pewnie finał również gdzieś Wam tam pokażę. No ale żeby już nie przedłużać, pokażę Wam z bliska. Na tym kończymy. Pokażę Wam te zdjęcia, gdzieś jeszcze wrzucę, żebyście widzieli, jak to wygląda. Dziękuję za oglądanie. Łapka, subskrypcja mile widziana. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!